Prostota nas prowadzi przez życie poprzez zacisk i rozluźnienie. W kontekście smakowania życia, to właśnie te smaki życia, które zmysłowo doświadczamy, no właśnie. Czy próbujemy coś, co nam smakuje? Jeżeli smakuje nam, to nas rozluźnia. A jeżeli nas zaciska, to znaczy, że nam nie smakuje. Takie to proste. Znacie na pewno niejedną sytuację, kiedy sięgnęliście po coś do jedzenia, spróbowaliście i was po prostu zamknęło, odrzuciło. Wiecie, i to jest coś niesamowicie prostego w każdym z nas. Tak my reagujemy na dźwięki, na różnego rodzaju zapachy. To jest tak proste, że te kanały odbioru w percepowaniu rzeczywistości, one nam tak pięknie to pokazują. No ale jest tak, że my ulegamy pewnym zafałszowaniom. Coś nas zaciska, coś nam smakuje tak sobie, ale mamy w sobie przekonanie, żeby to dalej spożywać. Dalej, dlatego że umysł, kiedy jest, można powiedzieć, programowany poprzez powtarzalność pewnej czynności, on zaczyna ją uznawać jako komfortową, przyjazną, dającą poczucie bezpieczeństwa. No i wtedy, kiedy sięgamy po coś, co smakuje inaczej, albo inaczej, smakujemy coś, co nam kiedyś bardzo dobrze smakowało, ale teraz już tak nam nie smakuje, ale w ramach tych wykształconych struktur nawyku, przywiązania, po prostu tkwimy w czymś, co nam nie smakuje. A życie jest po to, żeby smakować je z każdej strony. No ale zdarza się coś takiego, że po coś sięgamy i to jest urok życia, wielka przygoda. Coś nam smakuje, coś nas raduje, wypełnia radością, a potem następny raz już nie jest taki smaczny. Co robimy? Zaczynamy gonić za tym, żeby powtórzyć ten pierwszy raz. Zamiast puścić i kreować w swojej niepowtarzalności nowe doświadczenia, by przeżywać to życie W sposób smakowity, że tak powiem. Sposób, który za każdym razem, gdy coś czynimy, jest ucztą. Widzicie, to jest zaproszenie do tego, żeby traktować różnego rodzaju rzeczy wręcz w sposób uroczysty. Że coś spożywamy i samo przygotowanie, czy jedzenie, coś przygotowujemy, coś sprzątamy, coś robimy. Zrobić z tego, można powiedzieć, niekończącą się ucztę celebrowania życia. Bo widzicie, kiedy robimy coś, co nam nie smakuje, albo robimy że coś, co nam smakuje tak sobie, ale no już nie widzę innej opcji, tak zamykamy się w swoich utartych ścieżkach, to zaczynamy więdnąć. Coś w nas się ściska, bo my jesteśmy w swoim, można powiedzieć, zorientowaniu, w swojej esencji przeznaczeni do doświadczenia, do przepływu. Więc jak dobrze jest spojrzeć na to, co robimy i uczynić to, można powiedzieć, wyjątkowym, by cieszyć się i celebrować każdą chwilę, smakować, bo to jest niesamowity przywilej. I nie gonić za powtórkami. Kto tu chce kopiować coś, powtarzać? No słuchajcie, to już jest cofanie się, kiedy gonimy za powtórkami, żeby powtórzyć jakąś scenę z przeszłości. To jest takie cofanie się, bo nie puszczamy tego, co się wydarzyło, co nas obdarowało pewnym doświadczeniem i chcemy powtórzyć. To w szerokim kontekście można sobie tutaj zgłębiać, zastanawiając się nad tym. Chodzi o to, żeby podnieść te swoje 4 litery i kreować z zachwytem smaki, które chcemy doświadczać. Albo można powiedzieć magnetycznie z taką pasją smakować każdą kolejną chwilę, która przychodzi do nas, w której, można powiedzieć, mamy przywilej wybierania, jak zareagujemy. Czy zareagujemy zaciskiem, czy rozluźnieniem. A wracając do tej prostoty, to już my byliśmy przez tak wiele lat w różny sposób programowani, by rozwijać w sobie preferencje, by mieć jakiś gust. To jest dzieciństwo, szkoła, kultura i tak dalej. A teraz jest taki czas, kiedy zaczynamy na to patrzeć z dystansu i odkrywać, co tak naprawdę jest moje. Ale odkrywać nie szablonowo i sztywno patrząc na życie, ale odkrywać to z taką elastycznością i otwartością na doświadczenie.
Czy taka muzyka, czy taki kolor, czy taka ekspresja w wyrażeniu się w kształtach, czy taki smak, czy taki zapach. Kochani, to jest po prostu paleta tak wielu różnych możliwości, że ona nieustannie zachwyca. Więc czas jest powstawać w swoim, nie kopiować, nie naśladować, ale po prostu powstawać. I ta prostota w tym, że coś smakujemy, jakimkolwiek zmysłem smakujemy, to zadać sobie pytanie, czy ja to lubię, czy mi się to podoba, czy to mnie rozszerza, rozluźnia, pasjonuje. Wyzwolić się z tych wszystkich krat światopoglądowych, różnych nakładek myślowych, że coś jest dobre, a coś złe, coś jest sprzyjające ciału, a coś jest przeciwne ciału. Ojej, jak można się spętać takimi łańcuchami i po prostu żyć jak niewolnik w imię pewnej wolności. Zobaczyć to z innej perspektywy. Odpuścić jakiekolwiek przyjmowanie treści, że coś jest dobre, coś złe. Bo całe rozpoznanie jest w tobie. Ale to eksplorowanie w odkrywaniu, co jest dobre dla ciebie, co cię rozluźnia, jest twoim przywilejem i twoją drogą. Nikt za ciebie tego nie zrobi. Tak więc puszczając wszelkiego rodzaju dobre rady, jak żyć, nagle wiesz dobrze, że coś mi smakuje albo nie smakuje. Coś mnie otwiera, rozluźnia albo mnie spina. Co może spiąć? Coś mi smakuje, przykładowo. Smakuje mi czekolada. No i zamiast się rozluźnić, i ona będzie tak długo, jak potrzebuje być, bo w pewnym momencie nam może się znudzić i powiemy, okej, to mnie nie kręci, nie kręci mnie to w takich ilościach. I nagle odkrywamy, że coś, co dawało nam radość, potem niby daje radość, ale to jest taka bardzo powierzchowna radość. I to nas znowu porusza w tym, żeby eksplorować i poszukiwać nowych radości. I widzicie, można się spiąć, bo nagle po spróbowaniu tej czekolady pojawią się myśli, no jak to? Dokarmiasz swoją kandidę, tak? Tak to się mówi? Dokarmiasz, no, zakrywasz emocje i tak dalej. A może i potrzeba w takim momencie coś takiego przeżyć. Ale niech to będzie uroczyste, niech to będzie z zachwytem delektowanie się życiem. To jest właśnie to. To jest właśnie ten kierunek, żeby Obserwować, bo coś może być radosne w tym momencie, a w następnym momencie już nie będzie smakowało nam. Ale jeżeli będziemy robić to z nawyku, przyzwyczajenia, co to za ściąganie swojego życia do jakiejś takiej szarości powtarzalnych. Każdego dnia tworzymy, odkrywamy i delektujemy się, smakujemy życie. Taki kierunek. Najlepszego. Ku refleksji. Hej.